Nakręcacie się bez powodu. Bo są ludzie, którzy do mnie podejdą i nieraz jest tak, słyszę od ludzi, to ty jesteś inny niż w internecie. Mówię, tak, no. Bo po prostu jestem swój. Nie gram, jak niektórzy grają. Słuchajcie. Proste. Są osoby, którzy muszą grać, muszą coś zdobyć. Jakiś takiej popularność, jak to się mówi, tego. Karolina, pozwam cię. Ale trzeba trochę zastanowić się tego typu. Byłem młody, głupi, bo ja wkraczałem tamtych lat, nikt mi nie pomagał, nikt mi nie wspierał, nikt mi nie doradzał, tylko ja sam wystartowałem z głupim może pomysłem na tamte lata, ale dzięki temu zabłysnąłem w internecie. Słuchajcie. Proste. Zabłysnąłem po prostu. Dzięki temu. Dlatego tak się wytworzyło takim D1 balu po rządzie. Takie uderzenie zrobiło się, bo z tego powodu, że tak, YouTube dopiero się tworzył, każdy zaczynał łapać, co to jest YouTube tych lat i dzięki temu Marcyś, pozdrawiam, dziękuję za pączka tego typu. Trzeba po prostu, no słuchajcie, no ja nie powiem, że dobrze robiłem, bo też źle robiłem tamtych lat, ale teraz idę do przodu tego typu. Słuchajcie. Proste jak drut tego typu.